Cześć wszystkim. Piekarniki gazowe i elektryczne różnią się między sobą nie tylko źródłem zasilania, ale także dostępnymi trybami ogrzewania. Zrozumienie tych różnic jest kluczowe dla uzyskania optymalnych rezultatów podczas pieczenia. Piekarniki gazowe zazwyczaj oferują dwa tryby ogrzewania: górne, ciepło emitowane jest wyłącznie z górnej grzałki, co idealnie nadaje się do zapiekania potraw, takich jak pizza czy lasagne. Dolne, ciepło emitowane jest wyłącznie z dolnej grzałki, co sprawdza się w przypadku pieczenia ciast i innych wypieków, które wymagają równomiernego rozprowadzenia ciepła od spodu. Piekarniki elektryczne oferują szerszy wybór trybów ogrzewania, w tym góra-dół, ciepło emitowane jest równomiernie z górnej i dolnej grzałki, co jest najbardziej uniwersalnym trybem i sprawdza się w przypadku większości potraw. Termoobieg, ciepło rozprowadzane jest za pomocą wentylatora, co zapewnia szybsze i bardziej równomierne pieczenie. Idealne do pieczenia ciast, ciasteczek i innych wypieków, które wymagają chrupiącej skórki. Grill, ciepło emitowane jest z górnej grzałki, co pozwala na szybkie przypieczenie potraw. Idealne do grillowania mięs, ryb i warzyw. Dolne z termoobiegiem, ciepło emitowane jest z dolnej grzałki i rozprowadzane za pomocą wentylatora, co zapewnia równomierne pieczenie od spodu. Idealne do pieczenia pizzy i innych potraw, które wymagają chrupiącego spodu. Piekarniki gazowe wykorzystują gaz ziemny lub propan do ogrzewania. Płomień gazu ogrzewa powietrze w komorze piekarnika, a ciepło rozprowadzane jest za pomocą naturalnej konwekcji. Piekarniki elektryczne wykorzystują energię elektryczną do ogrzewania grzałek. Grzałki emitują ciepło, które rozprowadzane jest za pomocą naturalnej konwekcji lub wentylatora, w przypadku termoobiegu. Przed pierwszym użyciem piekarnika dokładnie przeczytaj instrukcję obsługi. Zawsze precyzyjnie ustawiaj temperaturę i czas pieczenia zgodnie z przepisem. Używaj odpowiednich naczyń żaroodpornych. Nie otwieraj piekarnika zbyt często podczas pieczenia, ponieważ może to wpłynąć na temperaturę i czas pieczenia. Po zakończeniu pieczenia wyłącz piekarnik i odczekaj, aż ostygnie, zanim zaczniesz go czyścić. Piekarnik to wszechstronne urządzenie, które pozwala na przygotowanie wielu różnych potraw. Oprócz pieczenia ciast, ciasteczek i chleba, można w nim również piec mięso, ryby, warzywa, a nawet pizzę. Zrozumienie różnic między piekarnikami gazowymi i elektrycznymi oraz dostępnymi trybami ogrzewania pozwoli Ci na uzyskanie optymalnych rezultatów podczas pieczenia. Pamiętaj o stosowaniu się do wskazówek i zasad bezpieczeństwa, aby zapewnić sobie komfortowe i bezpieczne korzystanie z piekarnika. Na rynku dostępne są dwa główne rodzaje piekarników, gazowe i elektryczne. Każdy z nich ma swoje wady i zalety, dlatego wybór odpowiedniego modelu zależy od indywidualnych potrzeb i preferencji. Piekarniki gazowe są zasilane gazem ziemnym lub propanem. Ich obsługa jest stosunkowo prosta, ale wymaga pewnej wprawy. Przed pierwszym użyciem piekarnika gazowego należy dokładnie zapoznać się z instrukcją obsługi. Temperatura w piekarniku gazowym jest regulowana za pomocą pokrętła, które kontroluje dopływ gazu do palnika. Należy pamiętać, że temperatura w piekarniku gazowym może być nieco mniej stabilna niż w piekarniku elektrycznym. Większość piekarników gazowych posiada dwa tryby ogrzewania, górny i dolny. W niektórych modelach dostępne są również dodatkowe tryby, takie jak grill lub termoobieg. Piekarniki gazowe są stosunkowo łatwe do czyszczenia. Należy jednak pamiętać o regularnym czyszczeniu palnika i wnętrza piekarnika. Piekarniki elektryczne są zasilane prądem. Ich obsługa jest prosta i intuicyjna. Temperatura w piekarniku elektrycznym jest regulowana za pomocą pokrętła lub przycisków. W niektórych modelach dostępna jest również funkcja elektronicznej regulacji temperatury. Piekarniki elektryczne posiadają wiele różnych trybów ogrzewania, takich jak górny i dolny. Ciepło jest emitowane z góry i z dołu piekarnika. Termoobieg. Ciepło jest równomiernie rozprowadzane po całym piekarniku za pomocą wentylatora. Grill. Ciepło jest emitowane z górnej części piekarnika. Pizza. Ciepło jest emitowane z góry i z dołu piekarnika, a także z dolnej grzałki. Piekarniki elektryczne są łatwe do czyszczenia. Wiele modeli posiada funkcję samoczyszczenia, która ułatwia usuwanie zabrudzeń. Poziom piekarnika elektrycznego, na którym należy umieścić potrawę, zależy od rodzaju potrawy i trybu ogrzewania. Ciasta i chleby najlepiej piec na środkowym poziomie piekarnika. Mięso i ryby najlepiej piec na dolnym poziomie piekarnika. Warzywa najlepiej piec na górnym poziomie piekarnika. Grzałka pierścieniowa znajduje się w dolnej części piekarnika i służy do równomiernego rozprowadzania ciepła. Jest szczególnie przydatna do pieczenia ciast i chlebów. The depth of the oven depends on the size of the kitchen and individual needs. The standard depth of the oven is sixty centimeters, but there are also models available with a depth of forty-five centimeters or ninety centimeters.